Witam Was, drodzy czytelnicy, na naszym kolejnym spotkaniu z iluzją. Królik iluzjonista i ja przygotowaliśmy dzisiaj dla Was śmieszne iluzje. Iluzję tę stworzyła pani grafik, pani Helga Stencel. A może Was zaproszę od razu, żebyście zobaczyli, z czego powstają te iluzje. Przygotowałam serię takich zdjęć śmiesznych iluzji. Jak widzicie, na pierwszym obrazku powstała iluzja chyba robota albo takiego dziwnego stworka. W jaki sposób? Dwie pralki. W środku znajduje się pranie specjalnie ułożone, a z przodu kosz do prania i dwie wystawione skarpetki. Zobaczcie, następna iluzja powstała z ogórka. Specjalnie powycinany ogórek i ustawiony stworzył iluzję zamku. A teraz któż to tak rozprawia? Ależ oczywiście z papryki powstała grupka rozmawiających ze sobą stworków. Wystarczy znaleźć odpowiedni owoc albo warzywo, które właśnie będzie imitowało może coś, może nam się skojarzy z czymś. I wy- wystarczy dorysować oczy, buzię, rączki. A teraz zobaczcie, to orzeszek, jaki dzielny, podnosi sztangę, a sztanga powstała z dwóch wisienek. O, a któż to taki? Przecież to jest precelek. I śmiesznie ułożony pod spodem materiał i powstaje nam iluzja śmiejącego się stworka. A teraz zobaczcie, z jabłuszka. Wystarczy zwykłe jabłuszko specjalnie naciąć. Powstają rogi, wielki uśmiech i ząbki z ziarenek. I piękny piesek z ciasteczka. Bardzo smaczny na pewno. A nosek i oczy, jak widzicie, zrobione z winogronek. I teraz iluzja, bardzo ciekawa, bardzo się wszystkim podoba. Zobaczcie, zwykły sznurek, na którym wisi pranie, klipsy. I co można zrobić z ubranek? Przecież to konik, który pasi się na łące. A ogon ma zrobiony ze ściereczki.
Podobna iluzja jest na drugiej stronie. Iluzja krówki. I jak widzicie, można bardzo prosto, jeśli ułożymy specjalnie pranie, w ten sposób będzie wyglądała. I teraz inne przykłady. Zobaczcie, znowu pralka. Znaczek G, pewnie go znacie. Tak, to Google. Wystarczy odpowiednio ułożyć pranie w pralce. A teraz bardzo smaczna iluzja. Kawałek pomarańczki i grejpfruta. Wystarczy położyć odpowiednie elemenciki, czyli oczki i odnóża, i mamy kraby. A teraz smaczna iluzja. Zobaczcie, gałązka, która została pewnie po winogronkach, a smaczne żelki przyczepione do gałązki imitują nam gałązkę drzewa. O, przecież to awokado. I zobaczcie, jak łatwo zrobić chórzystów. Wystarczy tylko je poustawiać i śpiewają bardzo głośno, otwierając usta. I teraz iluzja z rękawiczek. Też kolorowe elementy, które nieraz takie rękawiczki możemy kupić. I odpowiednio ustawione, zobaczcie, powstaje nam iluzja diabełka. I znowu smaczna iluzja. Popcorn. Wystarczy wysypać popcorn, stworzy nam puchatego ym, baranka. Dokładamy główkę i nóżki. I tutaj wiewióreczka wycięta z chlebka. I dziękuję tutaj bardzo. Wszystkie iluzje już pokazałam. A teraz, króliku, przygotowaliśmy dla dzieci przykład takich iluzji. Zobaczcie, wystarczy znaleźć w domu pudełeczko, to jest etui na okulary. Ja włożyłam tutaj czerwone elementy. I teraz zobaczcie, w jaki sposób stworzę iluzję. Zaraz zobaczycie, jakiego stworzenia. Do tego jeszcze będą potrzebne nam cztery pary sznurowadeł dość długich. Wkładamy je do środka pudełka. Trzeba je odpowiednio rozłożyć. Można nawet pomieszać kolory. I zobaczycie, jaki stworek nam powstanie.
Pewnie już zaczynacie rozpoznawać to stworzenie, ale jeszcze troszkę brakuje pewnych elementów. O, widzicie, może nam tutaj tak powstało osiem odnóży. Pewnie już rozpoznajecie, co to może być. I potrzebne nam są jeszcze oczy. Ja wykonałam je z czarnego kartonika i dodałam takie ruszające się oczy. I zobaczcie, przyklejam i powstaje nam ośmiorniczka. Prawda, że sympatyczna? Widzicie, w bardzo prosty sposób możemy wykonać taką ośmiornicę, która oczywiście powstała z etui, z sznuro, ze sznurowadeł, no i dodajemy oczy. A teraz, żeby Wam pokazać, że to nie jest trudne, zobaczycie, jak jeszcze można wykorzystać pudełeczko. Przygotowałam takie elementy. Mianowicie wycięłam z kartonika żółtego zęby. Te zęby układam w takiej wielkiej paszczy, jak widzicie. Wystarczy ją troszeczkę przymknąć, włożyć wielki język czerwony. Czego nam tu jeszcze brakuje? Możemy wykorzystać nasze oczy. I powstał nam straszny stwór, który ma wielkie zęby. Boisz się trochę, króliku? Chyba nie. Zapraszam wszystkie dzieci, aby tworzyły takie iluzje, robiły zdjęcia i przysyłały do nas w komentarzach pod filmikiem. Dziękuję bardzo.